Witam Cię serdecznie w kolejnym wykładzie na temat asany, pranajamy i pratyahary. Jest to wykład z kursu nauczycielskiego dwieście godzin opracowanego na podstawie programu Yoga Point India przez S M U Yoga w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zapraszam Cię serdecznie. Zanim przejdziemy do centrum, do mm, głównego punktu, o którym będziemy mówić, a właściwie do trzech głównych punktów, o których będziemy rozmawiać, czyli asany, pranajamy i pratyahary, przypomnijmy sobie jednak, skąd pochodzą te pojęcia i czego są częścią. Ashtanga yoga, czyli yoga klasyczna według Patanjalego, zakłada ośmiostopniową ścieżkę jogi. Pierwszym z tych punktów jest yama, drugim niyama, trzecim właśnie asana, czwartym pranayama, piątym pratyahara i później mamy kolejne punkty, o których będziemy mówić w innych wykładach, czyli dharana, dhyana i samadhi. Warto pamiętać, że właśnie temat tego wykładu to ścieżka numer trzy asana, czwarta pranayama i piąta pratyahara. Ten slajd jest po to, aby ułożyć Ci trochę w głowie, czym będziemy się zajmować, ale nie jest to odrębny temat od całej ścieżki ashtanga jogi, czyli jogi klasycznej. Pierwszy temat, czyli numer trzy w naszej ścieżce jogicznej, to asana. Asaną i pranayamą zajmiemy się trochę krócej w tym wykładzie, ponieważ te dwa tematy będą jeszcze rozwinięte w następnych naszych um, wykładach. Więc jeżeli chodzi o asanę, to krótko i na temat. Najbardziej popularnym cytatem, który opisuje, czym jest asana, to Stiram Sukham Asanam. W drugim rozdziale, w wersie czterdziestym szóstym jest to dokładnie napisane w Yoga Sutrach. Co to oznacza? Asana to stan umysłu, który potrzebujemy osiągnąć poprzez ciało. Pamiętajmy, że w asanie nasze ciało powinno być stabilne i wygodne, czyli stiram sukham asanam. Dokładnie ten cytat to jest przetłumaczenie tego, czym jest asana, czym jest um, główne założenie właśnie asany, czyli nasze ciało powinno być nieruchome. Ale wiemy, że w jodze klasycznej oddziałujemy przede wszystkim poprzez różne etapy na nasz umysł, a dalej do, prowadzący nas dalej do oświecenia.
Jeżeli chodzi o temat asany, to mamy tutaj przede wszystkim taki moment, kiedy zatrzymujemy się na ciele fizycznym. Ale dalej mamy to skupienie, że poprzez ciało fizyczne działamy dalej na nasz umysł. Czyli nie chodzi nam tutaj tak naprawdę o to, żeby nasze ciało us-, złapało tą statykę, tylko żeby nasz umysł zatrzymał się na chwilę, aby się wyłączył z cały czas produktywnego myślenia poprzez właśnie asanę. Czyli żeby osiągnąć stan asany, zauważmy, że trzeba wykonać ruchy, że trzeba wejść, czyli poprzez ruch wykonać jakiś do asany, czyli do pozycji stabilnej i wygodnej i potem poprzez ruch również z tej asany wyjść. Na ten temat będziemy jeszcze więcej mówić w innych wykładach, fizjologia czy psychologia asany, ale tutaj na ten moment zrozummy mm, lub y, skupmy się na tym, że asana w tej kwestii wykorzystywana jest właśnie po to, aby rozumieć, że stabilne ciało daje stabilny umysł. Mamy tutaj jeszcze kilka cytatów, między innymi właśnie drugi rozdział, czterdziesty siódmy cytat. Można tego dokonać, stając się jak Ananta, kosmiczny wąż spoczywający w wodach kosmosu. Czasami w starożytnych tekstach właśnie są powtórzenia niektórych rzeczy, wąż kosmiczny w wodach kosmosu. Ze względu na to tłumaczenie, pamiętajcie, że sanskryt jest takim językiem, który, którym, którego nie tłumaczy się dosłownie słowo w słowo, ale żeby uzyskać całość, czasami musimy powtórzyć niektóre rzeczy. Następnym właśnie cytatem jest: wtedy staje, wtedy jest wolny od dualizmu, czyli nasz umysł staje się wolny od dwojakości, od podziałów, od, czyli staje się jednością. Tym, o czym mówimy w jodze, tym, czym się zajmujemy w jodze, to właśnie nasze połączenie. Asana stabilna, wygodna i do jej osiągnięcia, tak jak mówiłam, potrzebujemy ruchu. Chwilę skupmy się na kolejnym kroku, czyli to będzie już nasz czwarty krok, pranajama. Pranajama też w, szerzej omówiona będzie w innym wykładzie, ale na chwilę tutaj się tylko nią zajmijmy. Taki stan pozwala na, nad od, panować nad oddechem poprzez kontrolę wdechu i wydechu. Tyle jest napisane w Yoga Sutrach na temat pranajamy. Czym jest pranajama? Prana jest to nasza życiowa energia, a yama jest to kontrolowanie tej energii.
I pewnie znacie różne techniki z zajęć jogowych, gdzie na przykład kontrolujemy ten oddech właśnie poprzez wdech, zatrzymanie, wydech. Różne są techniki, ale generalnie chodzi o to, że cały czas kontrolujemy energię, która jest w nas. Czyli zobaczcie, oddech jest procesem naturalnym, nikt nas tego nie uczy. My rodząc się od razu od pierwszego przyjścia na świat zaczynamy oddychać. Ten oddech jest u nas wychodzący z autonomicznego układu nerwowego, czyli po, bez udziału naszej woli się zadziewa. To jest bardzo istotne, żeby rozumieć, że układ autonomiczny, nerwowy układ autonomi-, autonomiczny układ nerwowy jest mimowolny, czyli moglibyśmy nie myśleć w żaden sposób na temat tego, czy chcemy wziąć wdech, czy chcemy wziąć wydech, a i tak to się wydarzy. Natomiast zobaczcie, że jest też taka możliwość, że możemy kontrolować nasz oddech, czyli możemy pomyśleć, jak długi chcemy wziąć wdech, jak długi chcemy zrobić wydech. Jest to bardzo istotne na przykład przy różnych rzeczach codziennego użytku. Jak wpadniemy do wody lub właśnie jak nurkujemy, czy surfujemy, czy, um, czy właśnie biegamy, ten oddech możemy kontrolować. Jak wchodząc pod wodę możemy go zatrzymać. Jesteśmy chwilę pod wodą. Um, to jest bardzo ważna funkcja właśnie naszego układu nerwowego, że tutaj w tym momencie pranajamy możemy go bardzo ładnie przełączać właśnie albo naturalnie oddychając, czyli nie myśląc o tym, albo osiągając kolejne etapy, czyli kontrolując naszą pranę. Nie będziemy teraz tutaj omawiać pranajamy jako takiej, w jaki sposób co oddziałuje na siebie, bo jest to bardzo długi wykład, który, którego możecie sobie posłuchać i zapraszam Was do niego. Natomiast, natomiast miejmy tą świadomość, że pranajama właśnie jest kolejnym krokiem na ścieżce ośmiostopniowej, um, ścieżce jogi, która prowadzi nas do oświecenia, więc znowu myślimy o tym, żeby kontrolować nasz oddech właśnie po to, aby on zwolnił, aby stał się dłuższy, abyśmy mogli uzyskać większą kontrolę nad myśleniem. W jaki sposób działa pranajama na nasz umysł? Przede wszystkim, jeżeli obniżymy naszą frekwencję oddechową, to nasz umysł zaczyna zwalniać. Możecie to pewnie u siebie zaobserwować, że w sytuacjach stresowych pierwsze co, nasz oddech zaczyna przyspieszać. Jest to naturalna funkcja właśnie układu nerwowego, który próbuje znaleźć różne rozwiązania w danej sytuacji i sprawdzić, czy cały nasz organizm dobrze funkcjonuje. Jeżeli sytuacja jest dla nas już taka stabilna i się do niej przyzwyczaimy, nasz oddech zaczyna zwalniać. Każda nowa sytuacja będzie powodowała stres w naszym organizmie, co skutkuje tym, że pranajama czy że, że nasz oddech zaczyna przyspieszać, czyli w sposób kontrolowany możemy go obniżyć, właśnie zastanawiając się nad tym, nad tym oddechem, właśnie go zwalniając, czyniąc go świadomym. To, że właśnie przechodzimy przez oddech świadomie, daje nam jeszcze większą wolność w wchodzeniu do następnego kroku, którym jest pratyahara, czyli odcinanie się od zmysłów. Ja Was zachęcam do właśnie następnego wykładu, jeżeli chodzi o pranajamę. Będzie mówił Kacper dłużej na ten temat. Pratyahara jest to piąta gałąź naszej ośmiostopniowej ścieżki jogi. I tutaj chwileczkę dłużej przy tym temacie zostaniemy. Pratyahara jest etapem kontroli zmysłów, który występuje po osiągnięciu poprzednich etapów kontroli energii w umyśle i w ciele. Zauważcie, że pranajama kontrolowała nam energię, tak jak pamiętacie z poprzedniego slajdu, pranayama, czyli kontrola naszej energii życiowej, tego, co, w jaki sposób przepływa ona przez nasze ciało, ale również przez nasz umysł. Pratyahara będzie kolejnym krokiem, czyli odcinanie się od zmysłów. Zauważcie, że umysł działa tak, że ma swoich pomagierów, ma swoje narządy zmysłów. Ma wzrok, słuch, węch, dotyk. Jeżeli chodzi o kontrolowanie przestrzeni, jest to nam bardzo potrzebne, ponieważ my odbieramy energię z zewnątrz poprzez zmysły i tworzy się nasz świat wewnętrzny przez umysł w środku, czyli wypracowujemy sobie pewne techniki, jak funkcjonować w naszym życiu codziennym. Bardzo proste przykłady. Jeżeli ukujecie się w palec, no to wiecie, że, że poprzez właśnie zewnętrzny dotyk na przykład, to nie jest dla Ciebie bezpieczne. To jest krótka informacja do układu nerwowego, nie rób tego, jest to, jest to sytuacja zagrożenia, więc tego unikamy. I w ten sposób uczymy nasz układ nerwowy, że igła na przykład nas kuje. Jest to właśnie poprzez dotyk ze świata zewnętrznego, budowanie bodźca do środka i nauczenie naszego organizmu, że jest to sytuacja dla nas zagrożenia lub niebezpieczna. Przez na przykład uszy. Jeżeli usłyszycie głośny dźwięk hamulca, klaksonu samochodu, to również jest to sytuacja, która uczy nas, aby nie wchodzić na jezdnię, aby nie wchodzić na przykład na tory. Są to takie sytuacje, które z zewnątrz zmysły odbierają do trenowania naszego układu nerwowego, aby zabezpieczyć nas do przeżycia.
Umysł działa jak pomost pomiędzy zmysłami a duszą. Dzięki wycisz- wyciszeniu zmysłów i kontroli umysłu możemy skierować energię do wnętrza. Zauważcie, że cały czas chodzi nam o to, aby ta energia szła do naszego wnętrza. Czyli um, jeżeli jesteśmy na tym poziomie podstawowym, gdzie umysł cały czas kieruje się przestymulowaniem, to jesteśmy w tych narządach zmysłu um, skierowanych na cały świat zewnętrzny, czyli co tam ktoś zrobił, co ktoś powiedział, co ktoś tam myśli. Cały czas produkujemy myśli pod kątem świata zewnętrznego. Nam w oświeceniu czy w wyższych stanach jogi chodzi o to, żeby przejść do środka, czyli zobaczcie, ten etap pratyahary jest tak bardzo dla nas istotny. I tutaj macie na tym rysunku graficznym rozmieszczenie tego pojęcia, jak ta pratyahara, jak ją można sobie wyobrażać. Czyli mamy, zobaczcie, dwa podziały. Mamy Bahir, Bahirantak jogę i Arantak jogę. Mm, Antarak jogę, przepraszam. Bahirak yoga jest to joga zewnętrzna, czyli właśnie to, co tworzymy z zewnątrz do środka. Zauważcie, że mamy yamas, tutaj niyamas i pranayamę, czyli posługujemy się właśnie powietrzem, techniki, technikami, które, um, które pozyskujemy z zewnątrz. Niyamas, kontrola tego, co dzieje się z nami, yamas, kontrola e, nas w społeczeństwie. Więc tutaj wszystko jakby kieruje się na zewnątrz i tutaj używamy też właśnie tych zmysłów um, poprzez tego rodzaju pracę. Później mamy środkową część, która jest pomostem pomiędzy tymi dwoma, e, powiedzmy, takimi podziałami. Pamiętajcie, że to nie jest jakiś taki sztywny podział, to jest taki rysunek graficzny, który Wam obrazuje mniej więcej, jakby sobie to można było wyobrazić, gdyby to istniało fizycznie, tak? Mamy pośrodku właśnie pratyaharę, która jest przejściem pomiędzy tą jogą zewnętrzną a jogą wewnętrzną. No i oczywiście mamy jogę Antarak jogę wewnętrzną, czyli dharanę, dhyanę i samadhi. O tych ścieżkach będziemy mówić też w innym wykładzie. Na razie miejmy świadomość tego, jak jest rozmieszczone pojęcie pratyahary, że jest to pomost. Jest to pomost pomiędzy tym, co na zewnątrz, a tym, co w środku. Jest to taka brama pomiędzy dwoma, można powiedzieć, pojęciami. Na tym slajdzie, na tym obrazku możecie właśnie zauważyć, jak skonstruowany jest nasz umysł. I znowu pamiętajcie, że umysł to są pojęcia subtelne i to są pojęcia bardzo abstrakcyjne. Więc tutaj staramy się, aby w jakikolwiek logiczny sposób przedstawić to, jak działa nasz umysł. I tutaj na środku, na tym obrazku widzicie Atman, jest to nasza dusza. Potem troszeczkę właśnie bardziej zewnętrzną jego częścią jest nasz intelekt. Kolejną, jeszcze bardziej zewnętrzną częścią jest umysł. Następną zewnętrzną, jeszcze bardziej częścią są właśnie nasze narządy zmysłów, czyli właśnie tak jak mamy smak, dotyk, wzrok, słuch, no i węch, tak? Te podstawowe pięć narządów zmysłu i świat zewnętrzny. I w ten sposób porozumiewamy się ze światem zewnętrznym. Nam chodzi o to, aby kiedy wszystkie zmysły uwolnione są od obiektów zmysłowych, zmysły kierują się do wewnątrz, co przypomina pierwotny stan umysłu. I to tak naprawdę, zobaczcie moi kochani, chodzi o to, żeby te narządy zmysłów nie zbierały cały czas tych informacji z zewnątrz o stanie zagrożenia naszego ciała, jak my funkcjonujemy, gdzie my jesteśmy, bo my tego już bardzo często nie potrzebujemy. Natomiast jeżeli ciągle jesteśmy w tym świecie zewnętrznym, on cały czas y, u nas dominuje, cały czas jest dla nas bardzo istotny, to po prostu jesteśmy przestymulowani. I tym ciągle zajmujemy się w świecie obecnym, aby umieć przekierować tą energię, tą uwagę również do środka. Zauważcie, jak bardzo silne są wasze zmysły. Jak szybko reagujemy na właśnie dźwięk, na słuch, na dotyk. Jak moglibyśmy wykorzystać pięknie właśnie tą energię zmysłów, gdybyśmy umieli tą drogę odwracać do środka. Gdybyśmy potrafili zauważyć, co się dzieje w naszym wnętrzu i całą tę energię zmysłów wykorzystać, aby dojść do naszego stanu wewnętrznego, czyli przekierować uwagę do tego, aby zobaczyć, gdzie jest nasz umysł, w jaki sposób działa nasz intelekt. I doprowadzić do tego naturalnego stanu samopoznania, czyli poznania naszej duszy i utwierdzenia się w tym, kim naprawdę jesteśmy, dotarcia do tej naszej duszy. Tam znajduje się całe źródło naszego spokoju. Pamiętajcie znowu, że mówimy o bardzo subtelnych tematach. Mówimy teraz tutaj właśnie o tej kierowaniu, o tym kierowaniu energii. Na początku może to być troszeczkę niezrozumiałe, o co tu w ogóle chodzi, więc w takim właśnie graficznym przedstawieniu pamiętajcie, że ta pratyahara jest takim stanem, takim, um, takim stanem umysłu, którym przekierowujemy energię zmysłów do wewnątrz, do samopoznania, do tego, aby dalej iść ścieżką oświecenia, aby dalej zyskiwać większą świadomość na temat tego, kim jesteśmy.
Jaki jest cel pratyahary? Warto tutaj przyjrzeć się na chwilę naszemu umysłowi. Nasz umysł funkcjonuje na trzech poziomach. Oczywiście różne są podziały, ale tutaj zajmiemy się na chwilkę tylko tym, jak on właśnie funkcjonuje z perspektywy e, potrzebności naszej pratyahary. Czyli funkcjonuje on w teraźniejszości, w przyszłości i w przeszłości. Umysł utrzymuje stały kontakt pomiędzy narządami zmysłów a intelektem w teraźniejszości, aby właśnie dawać informacje, co się dzieje w tym momencie z naszym ciałem, tak jak Wam to wcześniej omówiłam, właśnie żeby dawać informacje do środka, do środka. Dobra, jesteśmy tu, jest nam zimno, jest nam ciepło, tak? I żeby cały czas kierować em, naszym ciałem w tym momencie, aby ono przeżyło. Umysł jest zajęty wspomnieniami z przeszłości. Po co nam te wspomnienia? Tutaj zawsze, zobaczcie, jest ciekawy temat, tak? Bo wspomnienia są nam również potrzebne po to, abyśmy mogli przetrwać w świecie rzeczywistym. Czyli gdybyśmy nie mieli wspomnień, zobaczcie, co by się stało. Przewrócilibyśmy się na przykład na krawężniku, spadając, złamali sobie nogę. To jest taki, wiecie, trywialny przykład, ale powiedzmy, że tak by było. Drugim razem wejście na krawężnik spowoduje, że będziemy uważać, bo mamy to wspomnienie. Mamy wspomnienie, że wejście na krawężnik może skutkować upadkiem, co skutkuje złamaniem nogi. Oczywiście, teraz ta wiedza jest jakąś wiedzą. Ona może też tworzyć różne niepotrzebne dla nas sytuacje, napięcia i natężenia. To przecież nie znaczy, że jeżeli wejdziemy na krawężnik, to zawsze z niego spadniemy i zawsze złamiemy nogę. Drugą taką sytuacją, którą mogę Wam tutaj um, przytoczyć bardzo szybko, to są różnego rodzaju traumy, czyli na przykład jak byliśmy mali, ugryzł nas pies. I teraz mamy to wspomnienie, pies równa się gryzie. Czy to jest prawda? No nie, to nie jest prawda, ponieważ pies nie równa się gryzie, pies równa się różne inne rzeczy. Nasz umysł, pamiętajcie, że działa bardzo krótko, um, krótkowskazówkowo. On musi mieć szybkie, szybki bodziec, szybką reakcję. Więc um, bardzo ważne jest to, aby pamiętać, że mamy też nad tym kontrolę. Że te wspomnienia to jest jedna rzecz, coś, co się wydarzyło, ale nie zawsze tak będzie. I tutaj już wchodzi oczywiście świadomy umysł i przepracowywanie pewnych naszych traum, czy przepracowywanie naszych um, naszych prze-, przeświadczeń, czyli tego, o czym myślimy i co może tworzyć vritis, czyli nasze zmącenia umysłu. A jak wiecie, yoga chitta vritti nirodhaya, czyli yoga powstrzymuje zmącenia umysłu i między innymi mamy właśnie tutaj tą naszą pratyaharę, która poprzez odwrócenie narządów, em, zmysłów do środka powoduje, że jesteśmy w stanie zastanowić się nad tym, czy na pewno ten pies, który przechodzi koło mnie, mnie ugryzie. Przecież on nie musi mnie zawsze ugryźć, tak? Pamiętajcie właśnie, e, o tym, że na ten temat jest cel, <laughs> tym, tym celem jest właśnie pratyahara. I co prowadzi do tych naszych vritis? Zobaczcie, że umysł funkcjonuje również na trzecim poziomie, czyli na temat wyobrażania sobie przyszłości, bo przecież nikt z nas nie wie, jaka będzie przyszłość. Czyli pojawia się tutaj prorokowanie lub fantazjowanie. Wynika to przeważnie z naszych wspomnień. To jest bardzo fajny tutaj moment, na chwilę Was z tym później zastan- zostawię i zastanówcie się nad tym, czy na pewno nasze wszystkie rokowania, przewidywania, fantazjowania nie są oparte na naszych poprzednich wspomnieniach. I co by było, gdybyśmy mieli inne wspomnienia? Albo co by było, gdybyśmy zmienili nasze podejście do tych wspomnień? Celem pratyahary jest wycofywanie świadomości od zmysłów na tyle mocno, aby połączenie ze światem zewnętrznym nie wpływało na skupienie praktykującego jogina. Czyli zobaczcie, jeżeli praktykujemy właśnie wejście do stanów medytacyjnych, czyli koncentracji i tak dalej, dana, dhyana, samadhi, to najpierw musimy osiągnąć ten moment, że nic naokoło nas nie, um, nie rozprasza, nie skupia naszej uwagi, bo uwaga w skupieniu powinna pójść do wewnątrz, tak? Więc to jest taki bardzo fajny etap. Przeczytajcie sobie jeszcze raz ten slajd, zastanówcie się, czy ten cel pratyahary jest dla Was jasny. Gdyby nie był jasny, to jeszcze dajcie znać w komentarzu pod spodem, będziemy na ten temat dalej dyskutować. Zastanówmy się chwilę nad odcinaniem się właśnie od tych zewnętrznych czynników. Tak jak mówiliśmy w poprzednim slajdzie, właśnie to jest cel pratyahary, czyli odcięcie się od zewnętrznych czynników, aby skierować uwagę do środka. I teraz popatrzcie, jak działają poszczególne punkty, które były wcześniej, czyli jamy pomagają odciąć zakłócenia wynikające z interakcji z innymi ludźmi. Czyli ta nasza dyscyplina społeczna, która jest tak bardzo ważna. No, przez różne etapy, przypomnijcie sobie też ten wykład, nie będziemy w tym momencie do niego wracać. Niyamy.
Pomagają wyeliminować zaburzenia związane z ciałem i z umysłem. Między innymi na przykład poprzez utrzymywanie czystości, tak, że nic nas w żaden sposób nie odciąga od tego naszego skupienia. Asana pomaga wyeliminować zaburzenia związane z ciałem fizycznym. Czyli asana pomaga nam utrzymać taką higienę naszego ciała. Można powiedzieć, że jest taką szczoteczką do zębów codzienną dla naszego ciała, aby ono mogło funkcjonować na poziomie fizycznym w tym naszym życiu, którego tutaj właśnie doświadczamy. Kolejnym etapem jest pranajama. Pomaga wyeliminować skłócenia, zakłócenia spowodowane nieregularnymi lub niewystarczającymi przepływami siły życiowej w kanałach pranicznych. Kochani, prawdopodobnie wiecie, że większość z nas w takiej nieświadomości funkcjonująca, no nie zdaje sobie z tego sprawy, że na przykład choroby wywoływane są właśnie w poszczególnych na przykład partiach ciała brakiem prany, brakiem właśnie przepływu energetycznego przez nasze kanały nadis. Więc tutaj też temat pranajamy, jeżeli chodzi o różnego rodzaju schorzenia, natomiast pamiętajcie, że pranajama musi być wyko- wykonywana w sposób kontrolowany i odpowiedni do naszych potrzeb na dany moment i one też się zmieniają. Znowu do pranajamy zapraszam Was do osobnego wykładu z Kacprem. I nasz etap, którym się tutaj mocno zajmujemy, czyli pratyahara, pomaga wyeliminować zakłócenia spowodowane przez pięć narządów zmysłu. Czyli znowu zbieramy te narządy zmysłów i kierujemy je do wnętrza, aby osiągnąć następne stany już bardziej koncentracji, medytacji i połączenia. Pratyahara jest naszym pomostem, który łączy właśnie praktykę wewnętrzną i zewnętrzną, tak jak było w poprzedniej tabelce. Miejcie to na uwadze, jeżeli będziecie myśleć o pratyaharze jako o połączeniu. Kolejne etapy, które następują po pratyaharze, mówimy tutaj o antarak jodze, czyli jodze już wewnętrznej. I tylko krótko je tutaj wymienię, ponieważ one też będą osobno omówione w wykładzie, czyli dharana, koncentracja, ten moment, kiedy się skupiamy, kiedy jesteśmy jedną myślą, jednym e, ciągiem, jednym stworzeniem i tylko w jednym punkcie. Później dhyana, czyli utrzymanie tego skupienia, utrzymanie tej koncentracji, którą najczęściej, najpopularniej nazywamy medytacją. I samadhi, czyli połączenie wszystkiego ze wszystkim. E, kochani, tutaj one są tak wyodrębnione w punktach, ale pamiętajcie, że to jest jedność, to znowu jedno drugie przenika. To nie jest tak punkt, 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 pyk, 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 tylko to jest wszystko przechodzące jedno w drugie.
Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę, za ten wykład dość krótki, myślę, że dość zwięzły. I pamiętajcie, że zapraszamy Was do kolejnych wykładów na temat asany. Będą jeszcze, będzie jeszcze kilka wykładów na temat pranajamy, bardzo długi wykład, na temat um, kolejnych stanów medytacyjnych, czyli właśnie e, dharana, dhyana i samadhi. Będą kolejne wykłady, także tutaj w tym wykładzie, w wykładzie ujęłam taki skrót tego, czym się zajmują poszczególne pojęcia, a ja oczywiście zapraszam Was do e, śledzenia naszego kanału na YouTubie. E, Proszę o subskrypcję, o lajki i jeżeli macie pytania, zadawajcie na dole w komentarzach, my chętnie odpowiemy na każde pytanie i oczywiście zapraszamy Was do kursu nauczycielskiego dwustugodzinnego, a kolejnie do kursów nauczycielskich, które będą w następnym czasie podawane. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tego wykładu. Hari Om, Namaste.